Pewnie jeśli słyszycie beza, a w szczególności beza Pavlovej, myślicie, że jest to coś super trudnego. Nic bardziej mylnego. Pokażę Wam, że jest to deser łatwy i pyszny. Potrzebujecie tylko trochę cierpliwości. Żeby przygotować bezę, która z zewnątrz jest chrupiąca, a w środku jest pianką, potrzebujecie sześciu białek. Białka muszą być idealnie wybite, bez grama żółtka, a nasze wszystkie sprzęty muszą być idealnie czyste. Wlewamy białka do misy miksera. Dodajemy szczyptę soli. Szczypta spowoduje, że białka będą sztywne i bardzo szybko się ubiją. Zobaczcie, jak nasze białka mają, są chmurką i mają konsystencję naprawdę mocno ubitych. Dodajemy do nich stopniowo, bardzo powoli, po łyżce cukru trzysta gramów. Gdy masa jest już prawie gotowa, nie zapominajcie o bardzo ważnym składniku. Mąka ziemniaczana. Dodaję jej łyżkę i jeszcze przez chwilę miksujemy. Mąka ziemniaczana spowoduje, że beza będzie chrupiąca z zewnątrz, a ciągnąca w środku. Przygotowałam sobie blachę, którą wyłożyłam papierem do pieczenia. Narysowałam na niej okrąg około dwudziestu centymetrów średnicy. Pozwoli mi to zachować kształt bezy. Teraz wykładamy pianę na przygotowaną blachę. Zobaczcie, jakie to jest puszyste, wspaniałe, słodkie, cholernie słodkie. Nie wiem, czy wiecie, ale ten deser powstał na cześć prima baleriny Anny Pavlovej. Kucharz zainspirował się lekką i zwiewną spódnicą baletnicy i tak oto powstała beza Pavlovej. Łyżka jest mi potrzebna po to, żeby zrobić w naszej bezie miejsce na krem, więc delikatnie robię tutaj po prostu taką małą przestrzeń. Bezę wkładam do rozgrzanego piekarnika na sto trzydzieści stopni góra-dół na półtorej godziny. Zobaczcie, beza wyszła świetnie, już się studzi. Do przygotowania kremu potrzebuję pięćset mililitrów śmietanki trzydziestki kremówki chłodnej. Będę ją ubijać na bitą śmietanę. Od razu dodam do niej łyżkę cukru pudru. Może półtorej łyżki cukru pudru. I włączam mikser. Do ubitej śmietany dodaję pięćset gramów serka mascarpone i ponownie miksuję.
Na wystudzoną bezę nakładam przygotowany krem. Nakładam go w miejsce, gdzie wcześniej przygotowałam sobie dołek. Wykładamy cały krem i za chwilę równomiernie łyżką będziemy go rozprowadzać po bezie. Wygląda cudownie. Na krem wykładam owoce. Ja używam sezonowych owoców. Co prawda wkradło się tutaj też kiwi, ale kiwi to podobno taka podstawa bezy. Wy możecie użyć jakichkolwiek owoców. Fajnie wygląda, jeśli macie owoce w różnych kolorach. Pamiętajcie o zielonym akcencie, fioletowym, niebieskim. Świetnie sprawdza się mięta, dodaje świeżości bezie. Gotowe. Pawłowa byłaby ze mnie dumna. Koniecznie spróbujcie tego przepisu w domu i subskrybujcie kanał Allegro Kuchnia.